Witam, ogniwo Eko Plus Plus 16 kW. Dzisiaj będę czyścił kociołek, bo gdzieś już tam wydaje mi się, że nadszedł ten czas. Troszeczkę spaliny robią się za wysokie. 3 tygodnie temu ostatni raz czyściłem kociołek. Staram się teraz pilnować tego czasookresu właśnie takiego 3-tygodniowego, <clears throat> może 4-tygodniowego, ale zależy jak wyjdzie. Ale też chyba dzisiaj zajrzę do palnika. Po ilu? Po 5 miesiącach pracy kociołka może warto by było do niego zajrzeć. Dmucha to w taki sposób na 38%. Nie mogę powiedzieć, żeby to dmuchało źle, ale gdzieś tam wydaje mi się, że z przodu jak wykręca opał, to gdzieś mu tam tego nadmuchu brakuje. Oczywiście w DTR-ce producent podaje czasookres, takie szlaki się już zaczynają robić na 38%, powinienem zjechać z dmuchawą. To niestety zrobimy. Dla tego opału, którym aktualnie palę. O, widzicie, jak go podniesie się, to zupełnie inaczej ta dmuchawa pracuje. Oczywiście producent w DTR-ce, proszę bardzo, jak ładnie teraz idzie. Producent gdzieś tam podaje w DTR-ce, że można palnik, znaczy można, należy przedmuchiwać go w trybie ręcznym na 100% dmuchawy i czyścić te kanały powietrzne, ale ja dzisiaj sobie chyba go otworzę, ten korpus tego palnika i zobaczymy, ile tego popiołu jest tam w środku. Może to być pomocne i poprawię sobie na pewno efekt spalania. Jak wygląda popiół? Popiół nie wygląda źle. Widać tutaj ten kalafiorek, który spadł. Jest trochę takiej szlaki. Natomiast nie wygląda to wcale źle. Dużo lotnego popiołu, ale jest też ta szlaka. Oczywiście gdybym zjechał trochę z dmuchawą, to może byłoby i lepiej. Zobaczymy. Odstawiam kociołek, idę sobie na dwór coś porobić, poczekam aż ostygnie. Dobra, kociołek jest odstawiony, przestawiony w tryb ręczny, ale zanim to zacznę tam jeszcze czyścić, to faktycznie go puścimy z tą dmuchawą. Na razie tylko do przedmuchania. Nie będę tego wam pokazywał, bo bym sobie zakopcił całą kotłownię. Może nie zakopcił, a zapylił. Dmuchawa się teraz rozkręci, a na ile to ona jest ustawiona? W parametrach spalania trzeba przejść do trybu ręcznego. Ja mam teraz na 90%. Wrzucimy mu całe 100%.
Dobra, leci. Może słychać, jak dmucha mocno. Pokazałbym to, ale naprawdę nie będę otwierał tego kociołka, wierzcie na słowo, bo to dużo, dużo popiołu by w tym momencie wyleciało. I za momencik będę go otwierał. Ok, wymiennik wyczyszczony. Jak zawsze to wygląda tutaj dobrze. Trochę się dziwię sam sobie, że to gdzieś tam co 3 tygodnie zmuszam się do tego, żeby to czyścić. No ale tak będę praktykował. Teraz muszę się pozamykać, żeby sobie wyczyścić popielnik i zajmę się palnikiem. Ok, jeszcze nie wyciągam szuflady i nie czyszczę popielnika, bo próbuję dobrać się jeszcze tutaj, wyczyścić sobie palnik. I co ciekawe, widzicie, być może to był gdzieś tam jakaś przyczyna tego, że mi tu z przodu dmuchało. Tu w środku do tej szczeliny po prostu wlazł taki kamień. No to tego się nie da przedmuchać po prostu dmuchawą w trybie ręcznym na 100%. Nie ma bata. Dobra, ja sobie jeszcze tutaj poczyszczę i polecimy dalej. Dobra, palnik już jest zdemontowany. Tutaj jest ten talerzyk. Tak to wygląda. Jest sznur, który był owinięty wokół tego talerza tutaj w tym rowku. Wszystko to zaraz będzie wyczyszczone. Wygląda to dość dobrze. Trzeba to jednak poczyścić, bo widać, że tam było dużo, dużo syfu. W środku tak wygląda kolano. Widać, że jest tu jakiś nagar. Zaraz go oklupię. Ale widać też i popiół hasie w środku tam w tym kanale tego palnika. To wszystko trzeba będzie wysypać, wyodkurzać. Zobaczę, czy będę otwierał ten deklik tutaj z boku. Tam nawet nie idzie podejść specjalnie, żeby to sfilmować. Może spróbuję od dołu, jak wyciągnę szufladę, bo jeszcze nie wyczyściłem tego dołu. Na razie to, co z grubsza jest, niech leci do szuflady, później wszystko pójdzie do kubła. Tak wygląda śruba. Moim zdaniem wygląda dobrze, delikatnie chyba też jest gdzieś tam jakby ciemniejszego koloru, może przypalona, nie wiem, trudno mi to ocenić. Nie jestem znawcą od tego tematu. Dobra, czyszczę dalej.
Ok, generalnie nie będę walczył z tym nagarem, zrobię to sobie latem. Delikatnie tylko to tutaj obstukałem. Nie potrafię tutaj wjechać rurą z odkurzacza niestety, więc będę musiał otworzyć tą klapkę na palniku, która jest tutaj z boku. Oczywiście nie będę tego pokazywał, bo nie jestem w stanie tego sfilmować i jednocześnie robić to fizycznie. Dobra, deklik odkręcony. Pod tym deklikiem jest taka uszczelka i tutaj, jeśli ktoś jeszcze tego nie robił, akurat nie jest ona tragiczna, ale widać, że się już obszarpała, bo ona się przykleja do tego palnika tam i po prostu może się tak obszarpać. Dlatego też ja kupiłem sobie wcześniej u producenta nową uszczelkę, bo już to kiedyś robiłem i tak właśnie mi się stało. I będę musiał zamówić kolejnych kilka, bo niestety te czynności z czyszczeniem palnika na pewno będą się powtarzać. Po otwarciu tej klapki tam teraz po prostu można spokojnie do popielnika to sobie wyczyścić, zrzucić. Jest to stosunkowo w tym momencie proste. Leci to wszystko po prostu na dół. Teraz to sobie wypędzelkujemy, wsadzimy tam odkurzacz, jeszcze wyciągniemy. I popatrzcie, wcale tego tam nie jest mało, tego tam jest po 5 miesiącach bardzo dużo, bym powiedział. I warto to zrobić. Producent mówi czyścić palnik minimum raz w roku i w miarę potrzeb. Ja sądzę, że akurat miałem taką potrzebę, żeby to zrobić dzisiaj, a jest piękna pogoda, więc można się pobawić ciepło. Piecyk można odstawić. Działam dalej. Dobra, tyle tego tam było. 1/3 wiaderka, jak widać, popiołu było sobie tam w palniczku. Jako tako jest tam jeszcze troszeczkę, coś tam zostało, no ale nie jestem w stanie tego tam wyodkurzać niestety. Śruba wydaje mi się, że jest ok, nierdzewka, fajnie, czysto to wygląda. Montujemy i palimy. Generalnie nie będę ukrywał, że mam jakieś tam obawy, czy kiedyś mi po prostu nie zapiecze tych nakrętek tam na tych śrubkach z tego deklika i kurczę mi się urwie ta śrubka. Mam nadzieję, że to jest solidnie bardzo zrobione. Dobra, jak odpalę kociołek, to zobaczymy, jak dmucha. Ok, kociołek jest zamknięty, nie jest jeszcze zmontowany, ale zanim go zmontuję i odpalę, to jeszcze mu dmuchniemy. Niech sobie dmuchnie. Nie będę podglądał, co tam się dzieje, ale na tych 100% dmuchawa idzie. Niech jeszcze go tak przedmucha.
Dobra, rozpalamy kociołek. Kociołek idzie pięknie. Dmuchawa widać, że wali masakrycznie. Jest w tej chwili na -2 ustawione korekta dmuchawy w Ekoalu. Ale widać, że to teraz grzeje całym palnikiem. Na 44% jest dmuchawa. I tyle. Trzeba poczekać, aż po prostu ruszą teraz pompy i zacznie to wszystko pracować. Pompy już się włączają. Kociołek musi się dogrzać do 60 paru stopni. Na razie spaliny wysokie, bo to wszystko się dogrzewa. Zobaczymy jeszcze, jak to dojdzie do swojej temperatury. Kocioł dogrzany, mocno się rozgrzał, mocno poszło aż pod 68 stopni. Spaliny spadają, oczywiście teraz się odstawił. Na razie, no wiadomo, przy takim czymś to musi być czyściutko, bez dmuchawy, bardzo ładnie się pali teraz opał. Zostawię go na razie na tej korekcie dmuchawy -2. I później jeszcze podglądnę, jak to pójdzie w grzaniu. Ok, czas na podsumowanie tematu czyszczenia palnika. Od razu powiem, że ja ten palnik czyściłem trzeci raz, także to jest amatorskie podejście do tematu, z którym prawdopodobnie każdy użytkownik będzie się musiał zmierzyć. Albo samemu, albo korzystając z pomocy jakiegoś fachowca. Kociołek bardzo ładnie teraz pracuje. Spaliny bardzo niskie. Idzie na korekcie dmuchawy -2, 34% sobie leci. Bardzo fajnie mi spadła temperatura samego podajnika, 28 stopni. Wcześniej doleciało prawie 32 stopnie. Widać, że miało to znaczenie, to czyszczenie. Podglądniemy sobie jeszcze palniczek, aczkolwiek <clears throat> to jest coś, czego chyba producent nie zaleca. Kopczyk do odbudowania. 34% dmuchawa, bardzo ładnie się pali. Płomień jest no, porównywalny do tego, co było przy korekcie dmuchawy +2. Na talerzu widać bardzo ładny popiół, bo to jest ekogroszek, no powiem krótko, to jest Bartex Gold. On się bardzo ładnie pali, spopiela się na tak zwany popiół z papierosa. Wcześniej było trochę szlaki, trochę kalafiorów, bo dmuchałem za mocno, ale tak po prostu eksperymentalnie gdzieś tam się bawiłem i tak zostało. Teraz to będę próbował korygować. Kopczyk oczywiście do odbudowania. Bardzo, bardzo fajnie się to pali. Jakie efekty tego czyszczenia będą w przyszłości, zobaczymy. Czy to wpłynie na zużycie opału, czy nie. Możliwe, że tak.
Natomiast co chcę powiedzieć, nie jest to już tak proste i łatwe i szybkie jak samo czyszczenie kotła. Niestety trzeba się tam nawet i położyć na podłodze, bo kociołek jest bardzo malutki i odkręcić tą klapkę w tym podajniku, żeby spuścić tam ten TH, no to wymaga gimnastyki. Wymaga gimnastyki. Jak widać, odkurzacz też niespecjalnie mi się sprawdził, bo kurczę, końcówka mi nie pasowała tam do tej przestrzeni. Pewnie byłoby to szybciej i łatwiej. Przyznaję się również do błędu. Jest godzina 19:35, późno robię to podsumowanie, ponieważ popełniłem błąd. Jako że jestem amatorem, to nie będę się wstydził przyznać do tego błędu. Otóż źle założyłem talerz tej retorty na koronę. Jak widzieliście na podłodze, jak ten palnik leżał rozebrany, to składał się z dwóch części, jakby to powiedzieć. Założyłem sobie koronę na palnik, założyłem sam ten talerz, odpaliłem kocioł i pojechałem, krótko mówiąc. Przyjeżdżam, patrzę na wykres i szok, szok. Nie ma węgla, po prostu nie ma kopczyka. Zaglądam do pieca, piec sam się pali, bez nadmuchu, bez podawania. Wypalał się węgiel. Otóż źle mi siadł po prostu ten talerz na tej koronie i tam była za duża przerwa. Nie zwróciłem na to uwagi, że było widać ten mój sznur, że to po prostu źle wszystko spasowało. Musiałem to jeszcze raz niestety wygaszać i schładzać, delikatnie mówiąc, i poprawiać. Wyciągnąć to jeszcze raz i poprawić całe to cudo. Także przyznaję się do błędu, ale to też jest chyba jakaś informacja, która może być przydatna dla użytkowników początkujących, tak jak ja, że w pewnym momencie może kocioł się dziwnie zachowywać, dziwnie przebija temperatury, pali się bez nadmuchu, bo dostawał gdzieś tam lewego powietrza. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo tak jak mówię, nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. Wszyscy uczymy się na własnych błędach, choć lepiej się uczyć na cudzych. Jednak jest to opanowane i kocioł wrócił do normalnej pracy. Jak widać, 105 stopni spalinki i 61 stopni na kotle. Wyłączyła się dmuchawa, kocioł się odstawił, mimo że pracuje pompka CWU, czyli gdzieś tam podbiera mu dość mocno tego ciepła. No cóż, to by było tyle. Do oceny oczywiście indywidualnej. Dzięki.